Jeszcze jedna kontrola, już myśleliśmy, że nie będziemy mieli, a jednak. Hi, how are you?
How you doing, guys?
Good.
Citizens?
Uh, no, we are permanent residents. From which year is it?
fifty-seven.
fifty-seven. Cześć, zaczynamy nasz drugi dzień wrześniowej wyprawy po południowo-zachodnich Stanach. Jesteśmy teraz w Arizonie i płacimy jak na razie dwa sześćdziesiąt dziewięć za galon paliwa. Co pewien czas przy granicy z Meksykiem znajdują się takie punkty, na których sprawdzają, czy nie ma nielegalnych imigrantów, narkotyków. Hi! No, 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 we are permanent residents. Okej, to nas właśnie sprawdzili, sprawdzili nasze zielone karty. Mojej nie sprawdzali, bo założyli, że jestem ani mężem, a nie sprawdzili i w takich miejscach musicie mieć zawsze paszport albo właśnie zielone karty, potwierdzenie, że jesteście tutaj legalnie. Przed nami, jak i za nami znajduje się Border Control e, samochód, to są tak zwani zieloni. Wyjechali przed chwilą ze zwykłego pola, tam nie wiem, czy nawet to była droga, chyba nie. I oni tak patrolują tutaj te tereny niedaleko e, Meksyku w poszukiwaniu nielegalnych imigrantów. Kiedyś oglądaliśmy program właśnie o tej części Arizony, jak ile oni tutaj osób łapią i to jest chyba około dwudziestu osób dziennie. Takie samochody jak te od Border Control możecie spotkać w odległości do stu mil od granicy z Meksykiem. Jest to bardzo dużo, bo to jest prawie, to chyba dosięga nawet Los Angeles, bo to jest we wszystkich Stanach od granicy z Meksykiem. Tak jak teraz jedziemy, to oni mogliby nas zatrzymać i sprawdzić legalność naszego pobytu tutaj. Miałem nadzieję, że to zrobią i nagramy to, ale jednak tego nie zrobili. Jeśli jesteście w Stanach Zjednoczonych nielegalnie, to nie polecam zbliżać się w odległości stu mil do granicy z Meksykiem. Teraz mamy kolejną kontrolę, ale nie będą nas chyba sprawdzać. Chociaż zaraz zobaczymy, bo my jesteśmy blisko koło Meksyku. Nie wiem, czy naszą stronę też będą sprawdzać. Nie, chyba możemy jechać. Tuż przy granicy z Meksykiem znajduje się zielona pustynia, czyli Green Desert. Dlaczego taka jest? Chyba widzicie, jest to nieczęsto spotykana pustynia, a bardzo charakterystycznymi na tej pustyni są ogromne ilości kaktusów tego typu, jakie spotykane są na filmach westernowych. One nazywają się Organ Pipe Cactus, a to miejsce ma teraz bardzo dużo dostępnych ścieżek, po których można chodzić. My niestety nie mamy czasu. Do dwa tysiące czternastego roku, od dwudziestego, od dwa tysiące trzeciego roku większość tego całego terenu była zamknięta przez ilość nielegalnych imigrantów, jak i niektórych niebezpiecznych imigrantów, która tędy przedostawała się do Stanów Zjednoczonych. W dwa tysiące drugim roku E, tutaj został zastrzelony strażnik. Widzimy co pewien czas znaki, że jeśli widzimy podejrzaną grupkę ludzi, to mamy od razu zawiadomić dziewięćset jedenaście, czyli dziewięćset jedenaście. Większość nielegalnych imigrantów, którzy w tych miejscach przekraczają granice, nie są niebezpieczni dla nas. To są normalni ludzie, którzy szukają bezpieczniejszego życia w Stanach Zjednoczonych. Natomiast od czasu do czasu zdarzają się, że tędy przechodzą członkowie gangu. Pamiętajcie, jeśli nie macie do końca uregulowanego waszego statusu wizowego, nie zbliżajcie się w odległości stu mil od granicy z Meksykiem. Są tutaj losowe łapanki. My teraz, jak jechaliśmy około dwóch godzin, to na swojej drodze spotkaliśmy kilkadziesiąt radiowozów, takich, które jeżdżą i kontrolują losowe pojazdy. Nas raz skontrolowali, ale to było związane z tym, że przejeżdżaliśmy przez taki gate. Jak widzieliście na filmiku, oni takie gate'y potrafią przenosić i stawiać w różnych miejscach. A jeśli wszystko jest ok z waszymi wizami, to pamiętajcie, że macie obowiązek wozić ze sobą paszport. Także jak tutaj was zweryfikują, będą chcieli zweryfikować wasze dane, to musicie im pokazać swoją wizę. I chyba będę musiał podać jeszcze raz moją zieloną kartę.
Both U S citizens?
Uh, no, uh, green card holders.
Both you are green cards?
Yes.
Yes.
Dosyć szybko to wyglądało. Teraz była odwrotna sytuacja. <laughs> Ania nie miała swojej zielonej karty przy sobie, tylko w bagażniku. I koleś się spytał jej, z jakiego kraju jest, jak powiedziała, że z Polski. Powiedział, że możemy jechać dalej, tylko żeby przygotowała do następnej kontroli, <laughs> która będzie za jakiś czas. Jeszcze raz. Przejechaliśmy jakieś osiemdziesiąt mil i się zdarzyła jeszcze jedna kontrola. Już myśleliśmy, że nie będziemy mieli, a jednak. Hi, how are you?
How you doing, guys?
Good.
Citizens?
Uh, no, we are permanent residents.
Taking off your glasses, man?
Oh, yeah, of course. <laughs>
Thank you.
Thank you. Tym razem kontrola była bardziej szczegółowa. Mi się bardziej przyglądał zdjęciu, tak samo Ani. Ani nawet kazał ściągnąć okulary, spojrzał się dokładnie na zdjęcie, na nią i życzył nam miłego dnia. Ale no, zależy, na kogo się trafi. Właśnie, dobrze, że Ania mówi. I patrzył, co mamy w samochodzie, bardzo zaglądał do środka. Zajechaliśmy do Tucson i znajdujemy się przed kościołem z osiemnastego wieku, który nazywa się San Javier den Back. San Javier przyjechał w to miejsce w tysiąc sześćset dziewięćdziesiątym drugim roku w celu nawrócenia Indian, którzy mieszkali tutaj w miejscowości, ona się nazywała chyba Ła, na katolicyzm. Kościół ten został wybudowany w osiemnastym wieku i wszystko od tamtego momentu pozostało tutaj bez zmian.
Gdy kościół został wybudowany, te tereny należały do Meksyku i dopiero w połowie dziewiętnastego wieku zostały one dołączone do Stanów Zjednoczonych. Kościół ten jest najstarszym budynkiem w Arizonie wybudowanym przez Europejczyka. Będąc w Tucson, warto zajechać do Rail Dust Town. Jest to sztuczne miasteczko wybudowane w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym drugim roku tylko i wyłącznie w celach rekreacyjnych dla mieszkańców tego miasta, aby mogli poczuć, jak wyglądało życie w czasach westernowych, czyli dla nich to było od około pięćdziesięciu do stu lat wstecz. Wstęp tutaj jest bezpłatny, bo jest to zwykły park w mieście Tucson, ale, co jest zaskakujące, jesteśmy tutaj sami. Tak jak ja nie przepadam za sztucznie wybudowanymi miejscami, to akurat to miejsce bardzo mi się podoba, ładnie odwzorowuje to, jest to przy mieście, jest to jeden z ciekawszych pomysłów na park miejski, jaki widziałem do tej pory i na pewno rodziny, e, przyjeżdżające tutaj świetnie się bawią. Wyjeżdżając z Tucson widzieliśmy setki zaparkowanych samolotów wojskowych. Część z nich znajduje się tam. Okazuje się, że to jest największe na świecie lotnisko samolotów. Znajdują się tu tylko samoloty wojskowe armii amerykańskiej i jest ich tutaj ponad cztery tysiące czterysta. Jest to również muzeum, ale niestety nie wiedzieliśmy o tym i ono jest otwarte od dziewiątej rano do siedemnastej, a teraz już jest godzina osiemnasta trzydzieści. Także niestety spóźniliśmy się. Gdy będziemy w Tucson kolejnym razem, na pewno tutaj zajdziemy. Przed chwilą jedliśmy w końcu w Raising Cane's, które tutaj widzicie, jak to wyglądało. Było bardzo pozytywnie, zaskoczył nas smak, jak również to, że spotkałem tutaj kolegę. Kolejne zaskoczenie. Hej! Kolejna niespodzianka to była taka, że spotkałem tutaj znajomego, z którym pracowałem trzy lata temu nad jednym projektem tutaj w Stanach, z tym, że jakie jest prawdopodobieństwo, że mogłem go spotkać tutaj w Tucson w Raising Cane's. Im bardziej w głąb Arizony, tym paliwo tańsze. Tutaj mamy paliwo za dwa trzydzieści pięć dolara za galon. A dodatkowo my mamy jeszcze pięć procent zniżki, e, gdy korzystamy z karty kredytowej. Zobaczcie, jaki tu jest samochód. Hi, excuse me, is it fine if I record your car?
Sure, you bet.
Oh, thank you. From which year is it?
Yeah, the fifty-seven.
Ten samochód jest z roku pięćdziesiątego siódmego.
Pretty old car now.
Wow, looks nice.
Yeah, it's dirty. It's really dirty. Shines up good when it's clean.
How much gas does it consume?
About fifteen miles a gallon.
fifteen miles, wow.
<laughs> Not too bad for nowadays. Have a great day.
Have a good day. Okazuje się, że samochody z tego rocznika są bardzo popularne. Hi. You were tell telling me that you have exactly same car from the same year, but a little bit more shiny. Yeah. To jest dosyć popularny samochód właśnie z tego roku, z pięćdziesiątego siódmego. I pani tutaj z tym panem mi mówili, że mają dokładnie taki sam samochód, tylko że bardziej odpicowany, czerwony, lśniący, z jakimiś alufelgami, ale niestety podjechali zatankować tym. Jechaliśmy z Tucson trzy godziny i zajechaliśmy do Nowego Meksyku, do miejscowości Silver City, gdzie wzięliśmy Motel sześć. Bateria się rozładowała, nie wiem, czy zdążyłem powiedzieć, że jest już godzina dwudziesta czwarta, także nie ma co za głośno mówić. Nasz pokój. Może zacznijmy tym razem od łazienki. Za ten pokój płacimy tak samo jak wczoraj, czyli czterdzieści jeden dolarów. Mamy dwa łóżka, to są albo queen bed? Nie, tak, to mogą być queen bed. Lodówka. Jest to chyba najszybszy internet, jaki obecnie możemy dostać w Motel sześć. Jest to wciąż bardzo słabo. Zobaczmy, jaki będzie upload. W Arizonie w dzień było około sto stopni Fahrenheita, a gdy tutaj zajechaliśmy, co prawda jest godzina dwudziesta czwarta, czyli dwudziesta trzecia czasu arizońskiego. Temperatura tutaj jest sześćdziesiąt cztery stopnie tylko Fahrenheita. Bardzo nisko, tak samo jak nisko <laughs> jest tutaj upload. On jedynie przez chwilę podbił na zero przecinek zero jeden megabita. Jestem dzisiaj tak zmęczony, że zapomnieliśmy sprawdzić, czy nie ma tu bedbugsów, bo wszystko wygląda ok. Ten budynek za nami to jest właśnie Motel sześć, który był hotelem. Był on trochę gorszy niż hotel, w którym byliśmy w poprzednią noc za tą samą cenę. Jak dobrze wiecie, nasze filmy są opóźnione od miesiąca do nawet kilku miesięcy. Także jeśli chcecie nas śledzić na bieżąco, co się u nas dzieje, co zwiedzamy, gdzie jesteśmy, co jemy, jakie rzeczy, które nie trafiają na filmy, to zapraszam na Instagram Kaszub w Kalifornii, jak i na Facebooka o tej samej nazwie Kaszub w Kalifornii. A jeśli film Wam się podobał, zostawcie łapkę w górę, zasubskrybujcie kanał, bo bardzo nas to motywuje do kręcenia kolejnych materiałów. I cześć!